Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj wtorek, antidotum, odcinek trzysta siedemnasty. Już jest rano, dobrze się udało, że będzie na rano. Słuchajcie, dzisiaj my zaraz po tym rannym odcinku pędzimy do mm, Opola, więc kto jest blisko Opola, tak myślę do czterystu kilometrów, to zapraszamy Was. Zapraszamy Was na strefę mocy.
Do czterystu.
To będzie duży parking, duże miejsce, yy, więc, więc przyjedźcie, żeby nas było dużo.
Między centrami handlowymi, słuchajcie, cudowne miejsce.
Między centrami handlowymi, tak, tak. Więc zapraszamy Was. Będzie i Michał Czadczyk, ksiądz, będzie Full Power Spirit, będzie Tau, będzie zanim uwielbienie, będziemy my. No. Więc ich troje też będą, mówili nam, że będą. Więc zapraszamy, w sensie Trójca Przenajświętsza. Tych troje, tych troje. No. Dobra, zaczynamy. Księga Rodzaju, dzisiaj trzynasty rozdział. Słuchamy.
Przepraszam. Abram był bardzo zasobny w trzody, srebro i złoto. Lot, który szedł z Abramem, miał również drobne i większe bydło oraz namioty. Kraj nie mógł trzymać ich obu, bo zbyt wielki mieli majątek i nie mogli razem mieszkać. A gdy wynikła sprzeczka pomiędzy pasterzami trzód Abrama i pasterzami trzód Lota, mieszkańcami kraju byli wówczas Kanane- Kananejczycy i Peryzyci. Rzekł Abram do Lota: niechaj nie będzie sporu między nami, między pasterzami moimi a pasterzami twoimi, bo przecież jesteśmy krewnymi. Wszak cały ten kraj stoi przed tobą otworem. Odłącz się ode mnie. Jeżeli pójdziesz w lewo, ja pójdę w prawo, a jeżeli ty pójdziesz w prawo, ja w lewo. Wtedy Lot, spojrzawszy przed siebie, spostrzegł, że cała okolica wokół doliny Jordanu aż do Soaru jest bardzo urodzajna. Była bowiem ona jak ogród Pana, jak ziemia egipska, dopóki Pan nie zniszczył Sodomy i Gomory. Lot wybrał sobie zatem całą tę dolinę Jordanu i wyruszył ku wschodowi. I tak się rozeszli. Abram pozostał w ziemi Kanaan, Lot zaś zamieszkał w owej okolicy, rozbiwszy swe namioty aż po Sodomę. Mieszkańcy Sodomy byli źli, gdyż dopuszczali się ciężkich przewinień wobec Pana. Po odejściu Lota Pan rzekł do Abrama: spójrz przed siebie i rozejrzyj się z tego miejsca, na którym stoisz, na północ i na południe, na wschód i ku morzu. Cały ten kraj, który widzisz, daję tobie i twemu potomstwu na zawsze.
Twoje zaś potomstwo uczynię licznym jak pył ziemi. Jeśli ktoś może policzyć pył ziemi, policzone też będzie twoje potomstwo. Wstań i przejdź ten kraj wzdłuż i wszerz, tobie go oddaję. Abram zwinął swe namioty i przybył pod Hebron, gdzie były dęby Mamre. Osiedliwszy się tam, zbudował ołtarz dla Pana. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Słuchajcie, taka pierwsza podstawowa rzecz to, to jest taki fragment dla mnie też o zaufaniu. Zobaczcie, Abram miał posłanie od Boga. Bóg mu kazał iść, zabrać całą swoją rodzinę. Między innymi dlatego też jest z nim Lot, bo to część jego rodziny. No i teraz mm, mija trochę czasu. Trzoda się rozrasta, rodzina się rozrasta, przybywa i ludzi, i trzód, i, i majątku, i dobytku, bo Pan Bóg im cały czas błogosławi, jak obiecał, więc oni to błogosławieństwo doświadczają. No i nagle widać, że zaczynają takie ludzkie rzeczy być. No wynika sprzeczka między pasterzami tego a tego, no że moje owce weszły na twój teren, twoje na mój teren. No i znamy to z życia. Yy, to jest często trudne, w sumie dla każdego z nas, że ktoś nagle wchodzi na twoje, tak? Że człowiek wolałby mieć jasno dookreślone, odtąd dotąd będę się trzymał granicy, stąd powstały płoty na przykład, nie? Żebyśmy umieli oddzielić swoje od, od cudzego lub cudze od swojego. No i teraz niesamowita postawa Abrama, bo to on ma to słowo od Boga, a nie Lot. Lot tylko jakby korzysta z tego błogosławieństwa, które jest dane Abramowi, czy a potem Abrahamowi. Więc Abraham nagle mówi do Lota, czekajcie, bo chcę ten werset otworzyć. Niechaj nie będzie sporu między nami, między pasterzami moimi a pasterzami twoimi, bo przecież jesteśmy krewnymi. Wszak cały ten kraj stoi przed tobą otworem. Odłącz się ode mnie. Jeżeli pójdziesz w lewo, ja w prawo. Jeżeli ty pójdziesz w prawo, ja w lewo. I wtedy Lot, no wiadomo, no co w tak, takiej sytuacji człowiek wybiera? No wybiera to, co mu się wydaje być lepsze. Oczywiście nigdy nie wiemy, co jest dla nas lepsze, bo my nie znamy przyszłości. My tylko możemy wnioskować po pewnych rzeczach. I on wnioskował po pewnych rzeczach, po czym? No, że ta kraina widać, że jest, że jest urodzajna, widać, że tam jest dolina, tam jest też woda, tam jest zieleń, tam jest dużo zielonej trawy. Więc wybrał, jakby no oczami wybrał. Powiedział, no to jak, skoro mam prawo wyboru, wybieram to. I teraz zobaczcie, Abraham, który ma, który ma to posłanie od Boga, yy, nagle udziela pierwszeństwa temu bratankowi, temu Lotowi, mówi, ty sobie wybierz, gdzie chcesz, tu czy tu.
Co to znaczy? To znaczy, że on ufa, że Bóg ma dla niego najlepsze. I powiem wam, ja widzę, jaki mały w tym jestem. Teraz wam powiem, jak czasami jeździliśmy na strefę mocy. Jeszcze nie mieliśmy teraz takiej sytuacji, bo dopiero teraz będziemy razem gdzieś wszyscy, że my już wyjedziemy z domu naprawdę. Ale bywało dla mnie tak czasami, że gdzieś jestem, no nie wiem, przyszedłem na rekolekcję, no i mówią, wybierz sobie pokój ten czy ten. No to na czym polegał mój wybór? No szukałem, gdzie będzie mi lepiej, gdzie będzie mi wygodniej, gdzie będzie może chłodniej lub cieplej, w zależności, czy będę miał lepszy widok. Że też jestem takim człowiekiem, który lubi w taki sposób wybierać. I to słowo, pamiętam, już kiedyś mi przypomniał Pan Bóg, właśnie na strefie mocy, że było do wyboru tu czy tu, a ja nagle mówię do drugiej osoby, to ty wybierz gdzie, a ja wezmę to drugie. I powiem wam, taka postawa pewnie Bogu się podoba. Dla mnie jest trudniejsza, ale, ale, ale Bogu się podoba i to co to też daje? To też daje, że ty ufasz Bogu, że nawet to coś, co na pierwszy rzut oka może się wydać mniej komfortowe dla ciebie, czy mniej dobre dla ciebie, to ostatecznie Bóg z tego dobro wyprowadzi, bo Bóg zawsze chce twego dobra, nie? To tak mówię bardzo ogólnie, żeby, żeby to zrozumieć, ale mnie, mnie to dotyka po prostu. Mnie, mnie dotyka właśnie ten fragment i ta postawa Abrama. I słuchajcie, to dotyczy teraz, no jaką ziemię wybierasz? Tu chodzi o jakby kraj cały, nie? Czy, czy, czy ty wybierasz yy, powierzchnię, no przesadzę, no, województwa mazowieckiego, czy, czy bardziej wolisz yy, województwo małopolskie? No, no to o takich rzeczach mówimy, nie? Ja od razu wiem, które bym wybrał, ale nie będę wam mówił, bo to będzie znaczy, że mam jakieś tam ten upodobanie. Ale gdybym miał tu i tu, to wiem, co bym wybrał. A gdybym był, a gdybym był Abrahamem, to nie wiem, czy chciałbym oddać Lotowi ten wybór, nie?
Ja też wiem, co bym.
No, więc naprawdę niesamowita postawa w tym człowieku. No i potem widzimy, że Lot, no znamy dalej historię Lota, więc no niestety tam, wiecie, no Sodoma, Gomora, która została potem przez Pana zniszczona, nie? Oh, Nie no, niedobór snu chyba zaczyna dopadać. No i yy, tu było tak, że mieszkańcy Sodomy byli źli, gdyż dopuszczali się ciężkich przewinień wobec Pana. Po odejściu Lota Pan rzekł do Abrama: spójrz przed siebie i rozejrzyj się z tego miejsca, na którym stoisz, na północ, na południe, na wschód i ku morzu. Cały ten kraj, który widzisz, daję tobie i twemu potomstwu na zawsze. Twoje zaś potomstwo uczynię licznym jak pył ziemi. Jeśli ktoś może policzyć pył ziemi, policzone będzie twoje potomstwo. To to, co mówiłem wczoraj, każdy z nas się w nim mieści. Wstań i przejdź ten kraj wzdłuż i wszerz, tobie go oddaję. I brzmi to pięknie. Abram zwinął swe namioty i przybył pod Hebron, gdzie były dęby Mamre. Osiedliwszy się tam, zbudował ołtarz Pana.
O co tu chodzi? Gdy ty idziesz za Panem, to nawet jak dasz wybór drugiemu człowiekowi, to on też wybierze zgodnie z wolą Boga dla ciebie. Gdy ty jesteś w Bożym błogosławieństwie, Bóg obiecał, ja ci będę błogosławił. Więc co za, dalej za tym idzie? Nie musisz oczekiwać błogosławieństwa od drugiego człowieka. Możesz być od tego wolny, ponieważ Bóg ci przyobiecał, a gdy Bóg przyobiecał, to to jest pewne. To to jest pewne. I potem finalnie okazuje się, że Lot w sumie wybrał gorzej. Amen.
Amen. Mnie dzisiaj w tym słowie dotyka też ten fragment o tym, o tym wybieraniu przez Abrama, jeszcze wtedy Abrama, tego da, danie tego pierwszeństwa wyboru tej drugiej osobie i to, to przejawia się we wszystkim, nie? Jak tak właśnie strefa też tego tak bardzo uczy, bo jak się zasiadamy do posiłków, ktoś nam podaje, no to ten, ten talerz zupy, czy ten, ten, to, to, to drugie danie, nie? Czy takie lody, yy, czy no cokolwiek, ale też przy takim ten kawałek ciasta, nie? I ym, to mnie tak, i to też, to, to też jest w rodzinach, tak? Między, między nawet dziećmi, nasze dzieci są już dorosłe, niektóre już prawie dorosłe i Samuelek jest mały, ale też właśnie uczymy się tego, żeby to pierwszeństwo było dla drugiej osoby i to jest, to jest takie ważne, dla mnie jest to ważne, bo to, co, to, co mi zostaje, to ja rzeczywiście mam doświadczenie, że to, co jest dla mnie, jest od Boga. I, i to mam mieć, to mam mieć na ten moment i takie mam mieć, a nie inne. I być w tym miejscu, spać w tym miejscu. Także to jest takie, takie przepiękne, ale rodzi się też i budzi się w moim sercu coraz większa i coraz głębsza taka miłość bliźniego. Ja dziękuję Bogu, że, że tym słowem właśnie też Pan Bóg stawia mnie znowu do pionu, znowu przypomina, żeby w każdej sytuacji tak się zachowywać, nie wybierać siebie, tylko wybierać tę drugą osobę.
Amen.
Amen.
Oj, wiesz co, zanim powiesz psalm, bo mi się przypomniało coś. Nasz przyjaciel bardzo prosił, to już jest mało czasu. Od drugiego lipca potrzebuje samochód ośmio- lub dziewięcioosobowy. Pożyczyć do dziewiętnastego na obóz z, z młodzieżą. I ktoś, kto mu to obiecał, nawalił. Te osoby, które ja znam z ośmiu i dziewięcioosobowymi, nie mogły w tym terminie, bo już mają zajęte. Jakby ktoś miał takie auto, czy w firmie, czy gdzieś byłoby w tym terminie drugi, dziewiętnastego lipca wolne, to bardzo proszę, napiszcie w komentarzu, to my to pewnie namierzymy jakoś i się z wami skontaktujemy, bo, bo chcielibyśmy też, żeby oni mogli bezpiecznie z tymi dziećmi jechać.
Mhm.
Taki obóz sportowy, bardzo fajne, fajne przeżycie. A ten człowiek nawet kiedyś antidotum nagrywał ze mną.
Tak.
Tak, to był Robert.
Pozdrawiamy.
No, Roberta pozdrawiamy.
I błogosławimy.
Cześć. Także ten wyjazd i to auto.
I ogłaszamy Boże błogosławieństwo.
Amen.
Psalm piętnasty. Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie. Kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twej górze świętej? Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swym sercu. Kto swym językiem oszczerstw nie głosi, kto nie czyni bliźniemu nic złego i nie ubliża swoim sąsiadom, ale szanuje tego, który oddaje cześć Bogu. Kto dotrzyma przysięgi niekorzystnej dla siebie, kto nie daje swych pieniędzy na lichwę i nie da się przekupić przeciw niewinnemu. Kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. No, wspaniały psalm do życia, do codzienności właśnie, do codzienności, żeby tak się zastanowić nad, nad moją codziennością, codziennością. Co wypowiada mój język, tak, co wypowiada mój język. Tutaj też zachęcam Was do przeczytania listu do Jakuba. Przepiękne, przepiękne słowo na temat języka, jak go używać, czym on jest, czym nam grozi. I to, że to jest naprawdę niebezpieczeństwo. I, i, i chodzi o to uświęcanie swojego języka. Więc list, do list świętego Jakuba. Więc ta, ta czystość języka, czy ona jest codziennie, bo wiecie, to, to, to pójście za Bogiem to, to nie są tylko wyjazd na rekolekcję, bycie na strefie mocy, czy, czy posłuchanie rano antidotum, to jest wprowadzanie tego słowa w czyn. To jest wprowadzanie w czyn, czyli nie wiem, skończy się antidotum szósta trzydzieści, czy tam pół godziny później, no to jeżeli Bóg cię do tego zachęca, porusza to twoje serce, to zrób to. To po prostu cokolwiek Bóg mówi do, do ciebie przez, przez to słowo z dnia, to, to zrób to. To właśnie wprowadzaj słowo, słowo w czyn. No tutaj jest te, te, o tym języku, kto nie czyni bliźniemu nic złego. Wiecie, każdego dnia, każdego dnia. I to jest, to jest w każdym, w każdym momencie, i w urzędzie, i na ulicy, i w sklepie, i w kolejce z koszykami, i w kolejce po benzynę, i w korku, tak? Zamiast się denerwować na tych kierowców. Ja wiem, że stanie w korku nie jest przyjemne, ale można tych wszystkich ludzi, których masz obok siebie akurat, możesz ich błogosławić. Nie? Błogosławić ich życie i wypowiadać nad nimi dobre słowa, dobre słowa. Nie ubliża swoim sąsiadom. No tak, sąsiadów mamy różnych, ale błogosławmy im i, i, i my praktykujemy błogosławieństwo sąsiadów. No i to takie, takie też przemiany, bo dla nich jak się tu przeprowadziliśmy, to byliśmy jakimiś naprawdę kosmitami, dziwnymi ludźmi, dziwnie wierzący. Yy, ale i, i, i na początku było takie, takie badanie nas, ale dzisiaj naprawdę mamy dobre relacje z sąsiadami i to jest takie piękne. Możemy sobie coś pożyczyć, o coś się poprosić. Ja, ja idę po jakieś jajko, mąkę, cukier. No naprawdę piękne to jest.
I to, to, jest, to są trudne rzeczy, ale to są takie małe zadania, które dzisiaj daje, małe, ale <laughs> wielkie i trudne zadania, które daje nam dzisiejsze słowo. I szanuję też tego, który oddaje cześć Bogu. Wiecie, szanuję tego, który oddaje cześć Bogu. Jeżeli dzisiaj nie umiesz wznieść rąk, to szanuj tego, kto potrafi wznieść te ręce, kto po prostu, nie wiem, szaleje dla Pana Boga i jest bardzo ekspresywny i wielbi Boga, to, to szanuj go. I w drugą stronę, jeżeli ktoś nie unosi rąk, a ciszą wielbi Boga, to uszanuj tego człowieka, że on ciszą wielbi Boga. Nie musi wznosić rąk, tak? Ale on oddaje swoim sercem chwałę Bogu. No i kolejne trudne zadanie, kto dotrzyma przysięgi niekorzystnej dla siebie. No, Słowo Boże mówi, żeby nie przysięgać, Jezus nas uczy, żeby nie przysięgać, ale wypowiadamy w swojej codzienności, w naszych relacjach coś takiego, obiecuję ci. To jest też dotrzymywanie tej, tej obietnicy, która może z czasem, z dnia na dzień stawać się dla ciebie niekorzystna, yy, ale obiecałeś, dotrzymam. I na przykład brakuje ci czasu na wypełnienie tej obietnicy, yy, brakuje ci cierpliwości, może czegoś nie rozumiesz, ale jeżeli mówisz tak, to tak, bo tak mówi nie? I Jezus, zamiast siedem, to tam siedemdziesiąt siedem. Kto nie daje swych pieniędzy na lichwę. I pamiętam, jak poprosiłam Boga, bo była taka ogniowa sytuacja u nas z kupnem mieszkania i tam z jakimś kredytem i coś. I Bóg nam dał obietnicę domu, że sam nam Pan dom zbuduje i ja wtedy poprosiłam Boga o słowo, mówię, Boże, bo taki ogień, trzeba już, już po prostu podjąć decyzję, ale czekałam na tą odpowiedź od Boga i Bóg mi wtedy dał to słowo, żeby nie wydawać pieniędzy na lichwę. To chodziło właśnie o ten kredyt i no i ja wtedy powiedziałam Witkowi o tym, że takie słowo dostałam na modlitwę i zrezygnowaliśmy z tego kredytu, choć niekorzystne to w owocach było dla mnie przez jakiś czas. Ale postawiłam wtedy na słowo i dziękuję Bogu, bo też dzisiaj jestem w tym miejscu, w którym, w którym jestem, bo poszłam za słowem. Nie da się przekupić przeciw niewinnemu. Kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. I te, te wszystkie zadania, które, które, o których dzisiaj mówi psalm, to Słowo Boże, które jest żywe i skuteczne, yy, naprawdę oczyszcza nas, wzmacnia nas i buduje naszą wiarę. Wiecie, właśnie to jest to, że to buduje wiarę w nas i to buduje nas jako dzieci Boże. To są trudne zadania, ale no wszystkich, których kocham, karcę i ćwiczę. Bóg oczyszcza nas w tyglu jak złoto, byśmy byli jak złoto. A żeby być jak złoto, no to trzeba być wypróbowanym, mieć to, ten wysoki poziom próby. <laughs> I, I dzisiaj to słowo mówi. No i też dla mnie cały ten dzisiejszy psalm odnosi się do Abrahama, więc jeżeli poczytacie sobie o Abrahamie, zgłębicie sobie o osobę Abrahama, to co wczoraj Witek mówił w czasie, w czasie właśnie antidotum, To, to, to poszerzą wam się te horyzonty, to spojrzenie na niego. I też myślę, że ułatwi wam wykonywanie zadań to poznanie Abrahama. I, no i chwała Panu.
No. Chwała Panu. Słuchajcie, a propos tej lichwy jeszcze, zobaczcie, gdybyśmy wtedy podjęli tą decyzję, to po pierwsze byłby to niekorzystny kredyt, jak się potem okazało, ten szwajcarski, tak jak teraz te wszystkie.
O, to miał być ten? Tak, bo ja już nie pamiętam.
Pewnie tak, to były chyba te czasy.
Nie pamiętam.
Czyli, czyli byśmy przepłacali, mielibyśmy jakieś tam małe, to było dwu- czy trzypokojowe mieszkanie, nie pamiętam.
No, dwóch.
A dzisiaj żyjemy jak żyjemy i co Bóg nam daje i po prostu co mamy od Boga. I ty czasem możesz po prostu y, przez nieposłuszeństwo Bogu sam siebie tylko ukarać, tak jak zrobił poniekąd Lot, nie? Że nie zapytał się Boga, Panie Boże, a jaką decyzję powinienem podjąć, nie? Tylko postąpił, bo mu się wydawało słuszne. Trzeba zobaczyć, co Bogu się wydaje słuszne. Amen. Ja dzisiaj jestem bardzo też wdzięczny Panu Bogu za tą, tą decyzję wtedy, za to słowo wtedy, że, że było. Sylwia otworzyła wtedy. Słuchajcie, aklamacja dzisiejsza Jan osiem dwanaście. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, będzie miał światło życia. No to znowuż. No Abraham szedł, więc miał światło życia, tak? W każdej decyzji, w każdym działaniu. Jak będziesz szedł za Bogiem, będziesz miał światło życia. Jak nie będziesz szedł, no to będziesz chodził w ciemności, będziesz się potykał i upadał. Więc kto idzie za mną? Jeszcze raz to Jezus mówi, ale co to znaczy chodzić za Jezusem? To znaczy czynić to, co On chciał i co, co prosił. Pierw żyć według słowa, dwa, też nauczać, głosić, być świadkiem, zaświadczać. Też prośba do was, żebyście, jak coś się stało na strefie, dajcie świadectwo, napiszcie świadectwo, rozgłaszajcie ludziom, dajcie w internecie. Niech chwała Boża się poszerza, naprawdę.
Niech więcej będzie chwały Bożej i dzieł Bożych w internecie
Tak. Niż tych ziemskich.
niż, niż tego wszystkiego, co tam się dzieje.
Co jest? Tak. Amen.
Amen.
Ewangelia dzisiaj, Mateusz siódmy rozdział. Kawałki. Jezus powiedział do swoich uczniów, nie dawajcie psom tego, co święte, nie rzucajcie swych pereł przed świnie, by ich nie podeptały nogami i obróciwszy się, nie poszarpały was samych. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie, albowiem to jest istota prawa i proroków. Wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna ta droga, która prowadzi do zguby, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Jakże ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Amen. E, więc bracia i siostry, jest taka dzisiaj podpowiedź od Pana Jezusa znowuż. To jest trudne trochę, to nie dawajcie psom tego, co święte, nie rzucajcie swych pereł przed świnie, by ich nie podeptały nogami i obróciwszy się nie poszarpały was samych.
Chodzi o to, że nie wszystko dla wszystkich. To tak Pan Jezus, widzicie, tłumaczył wszystko uczniom, ale nie mówił wszystkiego ludziom na zewnątrz. Ludziom głosił w przypowieściach w sposób prosty. Ty też nie do każdego idź z tym, co już wiesz, bo no niektórzy cię wyszydzą i wyśmieją. Fajnie jest też być tak poddanym duchowi, żeby Duch Święty cię kierował, gdzie masz co powiedzieć, a gdzie masz czegoś nie mówić. Żeby, żeby być poddanym Duchowi Świętemu, nie? W tej, w tej, w tej dziedzinie. Żeby, żeby to się nie obróciło przeciwko tobie. Teraz wszystko, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, to kocham i wy im czyńcie. Nie? Chcesz, żeby żona cię bardziej kochała, ty ją bardziej kochaj. Tak? Chcesz, żeby dzieci z tobą chciały spędzać czas, ty z nimi spędzaj. Chcesz, żeby sąsiad cię lubił, ty go lub. Chcesz, żeby ktoś był dla ciebie hojny, ty bądź hojny. No i tak dalej, tak dalej, we wszystkim.
Wszystkie.
To jest taka piękna zasada, żeby tą zasadą uczyć się. No i oczywiście mówi dalej, tu w ogóle Jezus mówi, albowiem to jest istota prawa i proroków, czyli tak czynić innym, co sami byśmy chcieli. No i potem wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna ta droga, która prowadzi do zguby. A wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Wiecie, co mnie najbardziej w Lubaczowie uderzyło? Najbardziej na tej, bo to, to było w centrum miasteczka. Ten rynek był taki, no, no rynkowy, typowo rynkowy. Było mi bardzo szkoda takich młodych ludzi, którzy już blisko wieczoru, gdzieś tam o tej osiemnastej, siedemnastej jeszcze przed graniem, siedemnasta, dziewiętnasta, oni już byli pijani, chodzili, i większość z nich paliła papierosy i, i widać było, że jest nieszczęśliwa i w głośny sposób szukała szczęścia, nie? Że, że ta młodzież jest dzisiaj pogubiona, bo, bo nie ma wzorcu, bo ktoś im nie dał tej na, najwłaściwszej drogi, którą, którą jest Chrystus. Nie powiem, że nam się bardzo udało, ale to, co było ciekawe, widzimy, że do późnych godzin wieczornych siedzieli tam i słuchali. Daleko, schowani, tu za studnią, tu za drzewami.
Tak.
No ale słychać było wszędzie, bo rynek jest mały, a nagłośnienie duże. Więc bardzo dobrze było wszędzie słychać.
Stali dookoła.
Stali dookoła i słuchali. I z tyłu pod żabką stali i słuchali. E, dlaczego? No bo wcześniej nikt im nie mówił, nie? Dlatego to jest takie piękne, że widać, że ludzie pragną Pana Boga. Wszyscy. Wszyscy. Więc zanośmy tego Pana Boga, ale w rozsądny sposób. No, nie zaczynaj od różańca, czy od obrazka Jezu, ufam Tobie, czy, czy czegoś tam, żebyś sobie wroga nie zrobił. Tylko zacznij od Twojego świadectwa, co Bóg zrobił dla Ciebie, co u Ciebie przemienił. Amen.
Amen.
A mnie dotyka dzisiaj to, że ta brama jest ciasna i wąska, która prowadzi do życia i mało jest takich, którzy ją znajdują. I dzisiaj dla mnie to jest taki moment, kiedy staję właśnie w takim dziękczynieniu, że patrząc na historię mojego życia, Bóg pozwolił mnie i tak mnie poprowadził, że ja znalazłam tę drogę. Ona nie była łatwa, ona była totalnie inna niż moje, moje pragnienia, moje marzenia, moje widzenie życia. Ja miałam no, no zupełnie inaczej. A, a Bóg po prostu skierował mnie na tę drogę i udało mi się znaleźć, znaleźć tej, tę drogę, ale teraz jakby też staram się być czujna, żeby tej drogi nie zgubić, bo jest to pewna droga, czyli ta droga wyznacza styl myślenia, styl działania, styl życia, styl bycia. To jest pewien, pewien właśnie taki <laughs> styl bycia tego, który jest na wąskiej drodze. I, i dzisiejsze słowo daje wskazówki, jak być i postępować na tej drodze, ale też trzeba jej szukać i być takim cierpliwym, że też się znajdzie, więc to jest też dla tych, którzy jeszcze może dzisiaj nie widzicie, ale szukajcie, nie, nie, nie poddawajcie się, że, że właśnie trzeba szukać. Szukajcie, a znajdziecie, bo Słowo Boże też to mówi, szukajcie, a znajdziecie. I ja wam życzę tego, że ci, którzy jeszcze nie znaleźli tej drogi dla siebie, tej wąskiej drogi, która prowadzi do życia, bo po owocach to, że mam życie w życiu, to, to poznaję, że jestem na tej drodze, że na mojej drodze życia nie ma śmierci, tylko jest życie. I potem to poznaję też, nie? To jest taki owoc tej drogi. Więc życzę wam tylko, abyście znaleźli drogę życia. Amen.
Amen. Więc Ojcze, życia w życiu, więcej życia w życiu, to żebyśmy nie oddawali pieniądze na lichwę, to żebyśmy, Panie, szukali wąskiej, ale właściwej drogi niż szerokiej, to żebyśmy umieli, Panie, oddawać pierwszeństwo innym, Panie, w wyborze, a ufali Tobie, że Ty masz dla nas najlepsze rozwiązanie.
Trwałości. Miłości.
To jest nauka pokory, Panie, to jest nauka pokory.
Dziękuję Ci, Panie, za to dzisiejsze słowo.
Proszę, byś nas prowadził właśnie i uzdalniał do życia Twoim słowem.
Dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty słowo nas kształtujesz, Panie.
O tak, Panie. Ja Cię wielbię i błogosławię.
Dziękuję Ci, dziękuję Ci, Panie.
Dziękuję za miejsce, w którym jesteśmy dzisiaj i za miejsca, w których jeszcze będziemy w swoim życiu. Właśnie dzięki Tobie. Chwała Ci, Jezu.
Chwała Tobie. Dziękuję Ci, Panie, że Ty, że Twoje słowo dzisiaj jest żywe i skuteczne i nas kształtuje. I ja, Panie, chcę się dzisiaj poddawać Twojemu słowu, aby Twoje słowo mnie oczyszczało, kształtowało, czyniło nowym stworzeniem, Panie, dla, dla Twojego królestwa, dla Twojej chwały. Duchu Święty, prowadź nas w tym wszystkim, wzmacniaj, umacniaj, napełniaj światłem i światłością, Duchu Święty. Ja potrzebuję tego dla siebie i, i proszę Cię też o Twoją obecność właśnie teraz w tych osobach, które proszą o to, które teraz stają przed Tobą, Duchu Święty, abyś Ty wypełniał moich braci i siostry, abyśmy byli wszyscy pełni Ciebie, Duchu Święty, i Twoich owoców w codzienności.
Amen.
Amen.
I chwała Ojcu, Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Chwała Ojcu i
Amen. Też miałem obraz woreczka żół- żółciowego, że Pan Bóg przychodzi do kogoś. No to dziękujemy Ci, Panie, że przychodzisz. Amen.
Amen.
Bożego dnia, pa, pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.